Ja patrzę na różne firmy, w szczególności tam, gdzie wzorujemy się z zagranicy, to osoba w zarządzie, w C-levelu od produktu często jest obok roli CTO, że to jednak są dwie troszeczkę, że produktowa jest bardziej biznesowa, a CTO jednak jest bardziej od utrzymania kierunku technologicznego i ty łączysz te role, jak rozumiem. Czy jak to właśnie wygląda?
Tak, Wiecie, jakby tych setupów jest co najmniej kilka i w swoim życiu przechodziłem takim profesjonalnym, przechodziłem przez kilka takich scenariuszy jakby i widziałem i obserwuję na rynku je dużo. Ja je łączę, bo wydaje mi się, że no jakby u podstaw tego wszystkiego jest to, że technologia jest po coś. Technologia nie jest po to, żeby się bawić technologią, chociaż bardzo wielu inżynierów, inżynierek myśli, że technologia jest po to, żeby się bawić technologią i tymi zabawkami, co nowego to zaimplementujemy zaraz. Nie? Ale technologia jest po to, żeby budować produkt i żeby robić biznes tak naprawdę. Po to istnieją przecież firmy. I jeśli się to połączy, to wydaje mi się, że pozbywamy się bardzo wielu konfliktów na linii produkt, technologia. No my mamy tutaj bardzo ważne rzeczy do zrobienia i do popatchowania, ale my byśmy chcieli ten feature. Ale my tutaj mamy, wiecie, audyt i coś, co musimy zrobić. No ale my tutaj, słuchajcie, mamy nową jakąś usługę, którą chcielibyśmy sprzedać. No i teraz trzeba kogoś, kto to zrównoważy. I często, tak mi się wydaje w organizacjach, osoba, która stoi gdzieś obok, nie wiem, szef komercyjny, szef sprzedaży, on nie rozumie tych dyskusji, nie potrafi zważyć, co jest ważniejsze, czy jest większe ryzyko, nie patchując, nie wiem, jakieś systemy lub jakieś rozwiązania, czy może ten nowy feature da nam dużo większy boost komercyjny. Ktoś musi to jakoś wyważyć. I wydaje mi się, że taka rola świadomego CPTO, który jest zanurzony w biznesie i rozumie biznes, i rozumie te cyferki, i rozumie otoczenie biznesowe, a z drugiej strony ma ten taki feel technologiczny, to bardzo ułatwia i skraca tę dyskusję. Mówi: dobra, guys, tu już nie możemy przegiąć, musimy to zrobić, ale tutaj będziemy coś dłubać. Nie?
Znaczy, czyli słuchaj, raczej też masz jedno, co tak jak rozmawiamy, jedno bym zauważył chyba też dla słuchaczy, że Marcin, masz nadal, nie odszedłeś w czystą ścieżkę zarządzania, bo nadal masz takie te mechanical sympathy, że jednak te Interesuje cię to, co się dzieje, że tak powiem, że nie, wiesz, jaki jest często zarzut w pewnym momencie, że menadżer odleciał i nie powinien podejmować decyzji technologicznych.
Absolutnie.
Jest często w firmach gdzieś stąd mamy potem wszystkich principal, fellow, liderów, żeby to oni realnie podejmowali te decyzje.